Masz do dyspozycji tylko hantle w domu? To dawaj, chodź zrobimy razem trening. Like, sub, comment przed obejrzeniem tego odcinka. Oczywiście przed takim treningiem full body workout zalecam rozgrzewkę. Oczywiście jak przed każdą aktywnością fizyczną potrzebna jest rozgrzewka, tak żeby pobudzić mięśnie do działania, rozgrzać wszystkie stawy, podnieść temperaturę ciała i przystosować się do treningu. Pierwsze ćwiczenie, zakroki z hantlami. Bam, bam, bam i bam. Warto wykonywać właśnie ćwiczenia jednonóż, ponieważ jedna noga dostaje y, więcej obciążenia niż dwie naraz, więc to jest o tyle fajne w tych ćwiczeniach jednonożnych. I mamy te zakroki. Następne ćwiczenie to jest przysiad kolarski. Jest to kolejne fajne ćwiczenie na nogi, ponieważ wykonać go może praktycznie każdy i niepotrzebna jest tutaj nie wiadomo jaka mobilność. Jeżeli macie ławeczkę, warto też wykonywać bułgary. Druga noga. Co do ćwiczeń do nóg, to zajęliśmy się już ćwiczeniami na czworogłowę ud. Teraz zajmiemy się tylnią taśmą, rumuński martwy ciąg. Wiadomo, zachowujemy prosty kręgosłup, nogi na szerokość bioder, kontrolowany ruch. Następne ćwiczenie są to hip thrusty jednonóż. Zaprezentuję. Opieramy się o ławeczkę, bierzemy hantel w ten sposób. Bierzecie sobie hantla, opuszczacie i dopinacie. Pamiętajcie, żeby przy tym ćwiczeniu nie odchylać głowy do tyłu, tylko patrzeć się ciągle w przód. Jeżeli nie macie podparcia ławki, to wykonujecie <clears throat> glute bridge na podłodze. Jedna noga.
Zajęliśmy się już nogami, teraz zabierzemy się za górę ciała. Zaczynamy od klatki piersiowej. Bierzecie hantle i tutaj klasyczne wyciskanie hantli na ławce poziomej. Pamiętajcie, żeby nie kierować łokci w ten sposób, tylko bardziej pod kątem czterdziestu pięciu stopni, no gdzieś siedemdziesięciu, więc kąt czterdziestu pięciu stopni, mostek, łokcie. Jeżeli nie macie ławki, możecie to zrobić też na ziemi, po prostu wyciskacie hantle na ziemi, tylko wasz zakres ruchu będzie troszkę mniejszy. Ale, ale gdy macie hantle, możecie też zrobić sobie pompki. Wiadomo, yy, przy schodzeniu też schodzimy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, nie w taki sposób. Następne ćwiczenie, wiosłowanie. Wiosłujemy łokciem blisko ciała i robimy też to na drugą stronę. Fajne ćwiczenie na plecy jest to podciąganie na drążku na przykład. Wtedy możecie sobie wziąć hantle pod nogi lub kupić pas do obciążenia. Zakładacie obciążenie, podciągacie się lub chociażby na drążku rozporowym na drzwi. Tak on wygląda, ale jeżeli macie na dworze gdzieś drążek, to róbcie te ćwiczenie, bo jest super. Gdy zajęliśmy się plecami, teraz bierzemy się za barki. Mamy łokcie pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Nie tak w taki sposób, żeby dbać o swoje barki, tak? Możemy też wężej wyciskać, na przykład bardzo wąsko w ten sposób. Bardzo fajne ćwiczenie na bary. Teraz fajne ćwiczenie na też barki, wznosy bokiem.
Jeżeli nie macie ławeczki, no to po prostu robicie sobie to stojąc. Jeżeli chodzi o biceps, to trenowaliśmy go w poprzednich ćwiczeniach. Brał on udział w poprzedniejszych ćwiczeniach i teraz na dobitkę, żeby go jeszcze troszkę użyć, posłużymy się hantlami. Biceps hantlami z supinacją. Możemy też siedząc zrobić sobie chwyt młotkowy. To już ćwiczenie było na przedramiona i na y, biceps. Taką głowę bicepsa. Został nam triceps, więc wykonujemy go w ten sposób. Bierzecie hantle, jeżeli macie ławkę, kładziecie się, prostujecie. Dobra, więc to był triceps. Pozostaje nam tylko przećwiczenie torsa, brzucha i łydek. Hollow body, pozycja hollow body. Russian twist z hantlą. Przychodzi mi tylko to do głowy na takie ćwiczenie kora, więc tak to wygląda. Kolejne ćwiczenie bardzo podobne do pozycji hollow body, tylko z hantelką. Teraz trzymacie hantelkę z tyłu w taki sposób i robicie wspięcia. Dolna część pleców zostaje na podłodze i tylko podnosimy tą górną część z hantelką. Jeżeli chodzi o część zdrowotną, to bardzo fajnym ćwiczeniem jest spacer farmera z hantelkami. Jeżeli macie trochę przestrzeni, to możecie właśnie chodzić sobie z tymi hantlami, a jak nie, to po prostu możecie je trzymać w dłoni i naprawdę chwyt, jak i cała zdrowotność Wam podziękuję. Ostatnie ćwiczenie to są wspięcia na łydki. Wspięcia na łydki, na podest. Ja mam taki podest drewniany.
Taki o, i z hantlami możemy robić sobie takie wspięcia. Jeszcze na koniec możemy bardzo fajnie sobie mięśnie karku poćwiczyć, właśnie podnosząc hantle. Naprawdę bardzo fajnie to wszystko tutaj pracuje. Co do hantli, to jest to naprawdę świetna inwestycja w rozwój waszej przyszłości i mięśni. Polecam wam kupić najlepiej hantle regulowane żeliwne lub oddzielnie pięć kilo, dziesięć kilo, piętnaście, dwadzieścia i naprawdę z takim obciążeniem możecie zrobić niezły progres dla waszych mięśni. Możecie progresować z ciężarem i z powtórzeniami. Więc to jest takie podsumowanie. Zaprezentowałem wam dzisiaj masę ćwiczeń, czyli taki jakby trening F B W. Polecam robić gdzieś tak cztery serie do każdego ćwiczenia. Pamiętajcie również, żeby w swoim planie treningowym uwzględnić progresywne przeładowanie. Co to jest progresywne przeładowanie? To tak naprawdę progresja z ciężarem, czyli dokładacie ciężar lub dodatkowe powtórzenia, tak żeby wasz organizm adaptował się do nowych stymulacji, tak żeby nie stał w miejscu, tylko stale się rozwijał i przystosowywał się do warunków. Pamiętajcie również o bardzo ważnej rzeczy, czyli równowadze strukturalnej. Nie możecie wykonywać na przykład pięciu ćwiczeń na klatę i jedno na plecy lub, e, cztery na plecy, a jedno na klatę, ponieważ prowadzi to do różnych dysproporcji mięśni. Są różne płaszczyzny strzałkowe, czołowe, poprzeczne i na przykład jak będziecie wykonywać w, w płaszczyźnie strzałkowej dziesięć ćwiczeń na lewy biceps, a tylko cztery na prawy, no to prowadzi to naprawdę do problemów zdrowotnych. Co do techniki wykonywania ćwiczeń, naprawdę jeżeli czegoś nie rozumiecie, to polecam wam obejrzeć różne materiały na YouTube. Jeżeli chcecie, żebym nagrał kolejny taki podobny odcinek, ale na przykład ze sztangą lub rozgrzewkę, to dajcie znać w komentarzach. Więc jeżeli masz hantle w domu, to tak naprawdę możesz zrobić wszystko, tylko trzeba chcieć i robić to regularnie. Na przykład trzy razy w tygodniu w zupełności wystarcza dla osoby początkującej i jak z czasem będziesz dokładał sobie ciężaru, więcej powtórzeń, to naprawdę będziesz lepiej wyglądał. Pozdro YouTube.